Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o powrocie wolnej pompy do gry Fortnite. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Pompy w Fortnite to jedna z najczęściej używanych broni w całym świecie Fortnite'a od samego początku sezonu pierwszego w rozdziale pierwszym. Większość graczy najczęściej używa tylko pompy oraz skara czy tam emki, ponieważ tak najłatwiej jest obecnie grać. Od pewnego czasu co sezon twórcy gry usuwają jedną pompę tylko po to, by gracze nauczyli się grać innymi, które też są obecnie w grze. No i tak też na początku usunęli taktyczną pompę, zaraz później, bo w kolejnym sezonie usunęli ładowaną i w tym sezonie usunęli wolną pompę. Większość graczy troszkę zszokowała ta informacja, ponieważ pompa ta jest najczęściej używaną pompą przez wszystkich graczy w każdym sezonie w Fortnite. Zazwyczaj gdy był wybór między taktyczną, ładowaną a wolną, to większość graczy wybierała wolną, ponieważ była najłatwiejsza. Dlatego też informacja ta wywołała wielkie zamieszanie w całym świecie Fortnite'a i dużo osób zrezygnowało nawet z grania w tą grę tylko dla tej broni. No i może niepotrzebnie, ponieważ 4 dni temu leakerzy, a bardziej jeden leaker, przedstawił nam takie oto zdjęcie. Na zdjęciu jest przedstawiony skarbiec, do którego trafiają wszystkie bronie, no i oczywiście stara dobra, wolna pompa. Do skarbca twórcy gry przenoszą bronie, gdy są one usuwane, a te zdjęcie oznacza tyle, że zostanie ona z niego usunięta. Jednakże problem polega na tym, że zdjęcie te przedstawił tylko jeden leaker, który no na ogół zawsze daje nam prawdziwe informacje. Tak też informacja o tej broni nie może zostać przeoczona, zwłaszcza że twórcy gry przywracają bronię z każdym nowym sezonem. Chodzi mi tutaj o to, że wraz z aktualizacją, która wprowadza nowy sezon, do gry ponownie zostaje przywrócona usunięta pompa oraz jakaś znika. W tym sezonie obecnie mamy pompę dźwigniową, smoczą, taktyczną oraz ładowaną i nie wliczam w to tej egzotycznej dubeltówki. Każda z tych pomp poza ładowaną ma największe szanse na zniknięcie, a tylko dlatego, że ładowana dopiero teraz trafiła ponownie do gry. Za to pompa, która ma największe szanse trafić do gry ponownie, to albo pompa wolna, albo kombat, który raczej na pewno nie wróci już do gry. A tylko dlatego, że kombat to jedna z pomp, które gracze bardzo często omijają w grach i wolą wybrać jakąkolwiek inną niż właśnie tą. Tak więc to właśnie ta pompa ma największe szanse na powrót do gry już w kolejnym sezonie szóstym rozdziału drugiego.
Możliwe jest też to, że już po aktualizacji 15.50, która trafi do gry w kolejny wtorek, zostanie ona dodana do plików Fortnite'a. Jeżeli po niej trafi do plików ta pompa, to już wtedy będzie potwierdzone to, że powróci ona do gry już w kolejnym sezonie szóstym rozdziału drugiego. Aczkolwiek temat ten został potwierdzony tylko przez jednego leakera, co może wskazywać na to, że nie wróci ona do gry w sezonie szóstym rozdziału drugiego. Jednakże sam fakt tego, że co sezon twórcy gry zmieniają pompy bezpośrednio w grze, podpowiada nam o tym, że ma ona wielkie szanse na powrót. Co ciekawe, post, który opublikował Shino na Twitterze, poza samym zdjęciem, nie posiada żadnego dodatkowego opisu. Utrudnia to troszkę rozszyfrowanie samego posta, jednakże zdjęcie chyba wystarcza, żeby dowiedzieć się, o co mu tutaj dokładnie chodzi. Pamiętajcie jednak, że nie każdy wyciek zawsze się sprawdza i to też może się nie sprawdzić. Obecnie wiemy tyle, że twórcy gry co sezon zmieniają bronię i najczęściej właśnie zmieniają układ strzelb. No ale tak jak mówiłem, robią to tylko po to, by nauczyć wszystkich graczy grania innymi pompami niż tylko wolną pompą. Dlatego też co sezon wprowadzają oni nowe pompy, aż trafią na taką, która zostanie w grze na dłuższy czas i zostanie prawie na zawsze. Jednakże, żeby potwierdzić ten temat jeszcze bardziej, to musimy poczekać aż do startu nowego sezonu szóstego w rozdziale drugim, ponieważ to właśnie po nim w plikach gry pojawią się informacje na temat powrotu wolnej pompy lub jakiejkolwiek innej do gry Fortnite. Obecnie jednak nie skupiajmy się na przedmiotach, które mogą powrócić do Fortnite'a, a bardziej na wydarzeniu tego oto sezonu piątego, ponieważ jak sami dobrze wiecie z moich poprzednich odcinków na temat wydarzenia tego oto sezonu, już niebawem odbędzie się ono w grze. Niestety, ale nie wiemy kiedy dokładnie, ponieważ może być to jakakolwiek data już pod koniec tego oto sezonu piątego w rozdziale drugim. Jednakże wszyscy wskazują na dzień rozpoczęcia nowego sezonu, czyli 16, no może tego 15 marca, czyli już za niecały miesiąc. Pamiętajcie jednak, że data startu nowego sezonu, jak i eventu jest obecnie pod wielkim znakiem zapytania ze względu na ciągłe zmiany daty, no i całą resztę. Polecam sobie zobaczyć mój ostatni odcinek na temat sezonu szóstego, ponieważ tam wyjaśniłem wszystkie informacje właśnie na ten temat. Link do niego postaram wam się wstawić w opisie tego materiału oraz teraz w prawym górnym rogu tego oto odcinka. Jeżeli jednak linku tam nie będzie, to polecam sobie wbić bezpośrednio na kanał i tam znajdziecie ten film w ostatnich 5 na kanale. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące powrotu wolnej pompy, która zostanie przywrócona już w najbliższym czasie. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie przedmiotu, który ma wrócić do Fortnite'a już w kolejnym sezonie szóstym rozdziału drugiego. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o powrocie wolnej pompy oraz która z tych obecnych podoba wam się najbardziej. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!